Cześć, witam Was, ja jestem forlify, a dzisiaj Wam wytłumaczę, o co chodzi tutaj w Team Pick'em i Player Pick'em, jak obstawiać, jakie są moje typy i jeszcze tutaj małe zmiany omówię tutaj w tych zakładkach. Tak więc zapraszam do oglądania.
When your body's screaming out and your hope is fading.
Tak naprawdę nie wiem, od czego zacząć, ponieważ jest tego naprawdę dużo, ale może od tego, że tutaj są grupy. Każda ta grupa A, B, C, D ma swoich faworytów i tych faworytów, czyli takie drużyny, które nie przegrają żadnego meczu w swojej grupie, na przykład taki Fnatic, możemy wytypować właśnie w tej pierwszej grupie. I uwaga, jeżeli Fnatic wszystkie wygra, to od razu przechodzi do ćwierćfinałów i pozostają trzy drużyny, czyli Natus Vincere, Titan i eBattle Polskie. I tutaj potem, jeżeli już tutaj będą oczywiście wszystkie teamy, jakie się tutaj zakwalifikują, to te teamy, z tych trzech teamów będziemy mogli także tutaj właśnie wytypować kolejną drużynę. Tak więc ja tutaj sobie jeszcze wytypuję EnVyUs, patriotycznie Virtus Pro. Myślę, że jednak jest faworytem w tej grupie, ale Cloud9 też ostatnio jest w formie. I uwaga, tutaj może niektórzy się będą zaskoczeni moim typem, ale TSM, wiele osób uważa, tak samo jak ja, że Ninja in Pyjamas czasami na początku turnieju jeszcze nie ma takiej formy jak w połowie, więc myślę, że Ninja in Pyjamas wyjdzie po prostu właśnie na przykład w tym drugim dniu. No i tak, jak wyglądają grupy? Już Wam pokazuję. Weźmy sobie pod lupę grupę D, w której jest Virtus Pro, Team Immunity, Mousesports i Cloud9. Zróbmy sobie taką hipotetyczną sytuację, jak będzie wyglądać grupa. Czyli Virtus Pro pokonuje Team Immunity, przechodzi w prawo, a że Team Immunity przegrywa, to idzie tutaj na dół, jak widzicie. Tak samo będzie z Cloud9, które powiedzmy, że przechodzi, a Mousesports idzie na dół. Team Immunity i Mousesports oczywiście mają razem mecz, powiedzmy, że wygrywa Mousesports, one przechodzi w prawo, a Virtus Pro i Cloud9 ma także mecz, w którym na przykład wygrywa Virtus Pro, a Cloud9 przechodzi w dół, tak jak widzicie. No i Cloud9 powiedzmy wygrywa, Virtus Pro już ma zapewniony awans jakby z pierwszego miejsca w grupie, bo wygrał wszystkie mecze, a Cloud9 także przeszło do ćwierćfinałów, ale z drugiego miejsca, co czasami jest oczywiście gorsze, bo na przykład trafia się na gorszego przeciwnika. Polecam właśnie w ten sposób prześledzić każdą z grup, bo możemy zauważyć jakąś niedogodność czy coś i w ten sposób wywnioskować właśnie, która drużyna pierwsza wyjdzie i druga i tak dalej. Nie musicie zaznaczać tego, co ja, ponieważ mówię szczerze, nie znam się do końca na wszystkich tych teraźniejszych zespołach, jak one grają, z kim się sobie lepiej dają radę i na jakich mapach i tak dalej, więc jakby co, nie kierujcie się moimi tutaj przewidywaniami.
Jeszcze może tak powiem, co można wygrać. Oczywiście można wygrać taką odznakę, którą ma się na swojej gablocie. Jest ona albo brązowa, albo srebrna, albo złota, w zależności ile mamy punktów. Od 25 punktów, tak jak tutaj widzicie, mamy brązowe trofeum. Od chyba 50 jest srebrne, a od 75 jest złote. Myślę, że nie będzie to trudne, jeżeli tylko kupimy wszystkie naklejki, no bo jeszcze tutaj dochodzi player pick'em. O co w tym chodzi, już tłumaczę. Każdy dzień ma swoją zasadę. W pierwszym dniu chodzi o to, aby wywnioskować, który z zawodników, czyli na przykład jest tutaj grupa A i który z zawodników tutaj będzie miał największy procent headshotów. Czyli na przykład myślę, że w grupie B nie będzie to trudne, no bo to oczywiście będzie Scream, choć oczywiście może się zdarzyć inaczej, może to nie być jego dzień, albo na przykład jakiś nowy talent, nie wiem, z tego teamu, nie wiem nawet jak się nazywa. Ja mniej więcej stawiam w ten sposób, nie byłem pewny co do tych typów, no bo tak naprawdę to jest troszeczkę, że tak powiem, loteria, bo to czasami waha się między jakimś procentem czy coś w tym stylu. Kogo ja tutaj wytypowałem? Cloud9 Nothinga, tak jest. Też minimalnie się kierowałem ich podpisami, no bo zobaczcie, naklejka Olofa jest po prostu genialna, na pewno sobie kiedyś ją nakleję. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Już wam pokazuję z bliska. Naprawdę fajnie się tutaj podpisał z tą czapeczką. No ale także Olof to jest świetny zawodnik, więc myślę, że nie zawiedzie. W drugim dniu sytuacja tak naprawdę się nie zmienia, bo jest dalej bardzo trudno. Musimy wynaleźć taką osobę, znaczy wytypować osobę, która będzie miała najwięcej pierwszych killi, takich pierwszych w rundzie. W trzecim dniu, czyli już to chyba będą właśnie ćwierćfinały, jest troszeczkę łatwiej, no bo tych zawodników jest mniej do wytypowania, a zadanie no dalej jest trudne tak naprawdę, bo musimy wybrać osobę, która zrobi jak najwięcej killi z pistoletów, czyli zadanie trudne i chyba najłatwiej będzie właśnie w półfinałach i finałach, gdzie mamy tam wybrać osobę taką, która będzie miała najlepszy stosunek killi do deadów, czyli tak naprawdę osobę, która ma najlepszą formę w tym momencie i będą też mapy dobre dla tej osoby. Powiem szczerze, żeby to ogarnąć, to zajęło mi to z godzinę. Kiedyś było to o wiele bardziej takie zachowawcze, no bo grupa, po prostu wybieram dwie drużyny, które są najlepsze i które myślę, że przejdą i było to o wiele łatwiejsze. Teraz jest to właśnie trudniejsze i trudniejsze do ogarnięcia, zwłaszcza że tego nigdzie nie piszą tak naprawdę, o co w tym chodzi. Trzeba było się troszeczkę domyślić. To jest taka loteria już bardziej, no bo możliwe, że na przykład Ninja i Pyjamas pokona jednak Team Solomid w tym drugim meczu. Tam zobaczcie sobie na tą grupę, jak to wygląda. No i może jeszcze tutaj pod koniec tak powiem, że tutaj są jeszcze pewne zmiany, na przykład jeżeli wejdziemy w nasze mecze, to tutaj mamy taki kod udostępniający mecz. Możemy go sobie skopiować i wysłać komuś. Dzięki temu kodowi, jeżeli je wpiszemy w na przykład naszą przeglądarkę, to będziemy mogli oglądnąć mecz naszego kolegi, nie wiem, kogokolwiek. Tutaj jeszcze mamy na przykład takie coś i ile zrobiliśmy killi, w jakiej rundzie, kiedy zrobiliśmy jakiś MVP czy coś. Jak widzicie, ja tutaj chyba cisnąłem ładnie na pierwszych rundach.
W każdym razie nie zawsze tak jest i naprawdę bardzo fajna zmiana. Tutaj jeszcze jest w ogóle zmiany te wizualne, tutaj jest bardziej to z lewej. Kiedyś to było chyba tutaj czy coś w tym stylu. O, widzicie, na przykład tutaj jest Trilux gra, chyba ma live'a pewnie i tutaj pobrane, to właśnie są pobrane wszystkie moje mecze, które mam pobrane, transmisje, czyli live'y, to jest wszystko to samo, tylko po prostu troszeczkę inaczej pokazane i tak dalej, na pewno jest to na plus. No i tak naprawdę to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnij dać łapki w górę. Jeżeli masz jakiekolwiek pytanie, to zadaj je teraz w komentarzu, spróbuję na nie odpowiedzieć. Jeżeli nie ja, to może jakiś mój widz. No i jeżeli tego jeszcze nie robisz, to zasubskrybuj mój kanał, bo naprawdę to mi może pomóc. No i to było na tyle. Na razie, cześć!